Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do dwustu gramów wody o temperaturze osiemdziesięciu stopni Celsjusza wprowadzono dwadzieścia gramów chloranu siedem potasu K C L O cztery. Oblicz, ile gramów tej substancji należy jeszcze dodać, aby w podanej temperaturze otrzymać roztwór nasycony. No to przede wszystkim musimy sobie tutaj znaleźć rozpuszczalność. Rozpuszczalność K C L O cztery w osiemdziesięciu stopniach Celsjusza. No to odszukujemy to sobie tutaj oczywiście. Gdzie my to mamy? Mm, tu mamy K C L O cztery w osiemdziesięciu stopniach i będzie to około szesnastu gramów, czyli mamy szesnaście gramów substancji na, i tu mamy napisane na sto gramów wody. Ok, i mamy tak, do dwustu gramów wody wprowadzono dwadzieścia gramów chloranu, czyli mamy dwa razy więcej wody. No to musimy sobie policzyć tą rozpuszczalność dla dwustu gramów. No mam nadzieję, że widzicie, że to są trzydzieści dwa gramy, ale to tak czy siak, żeby nikt się nie czepiał, zapiszemy to w postaci proporcji. Że tu mamy szesnaście gramów i to odpowiada stu gramom wody. To x tych gramów mamy w dwustu gramach wody. Jest pokazane, jak chcemy to liczyć, no to mamy trzydzieści dwa gramy. A my wprowadzamy tylko dwadzieścia, czyli masa K C L O cztery, którą należy dodać, to trzydzieści dwa gramy. Odjąć te dwadzieścia, które wprowadziliśmy i brakuje nam dwunastu gramów soli, aby otrzymać roztwór nasycony. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.